Mój koreański. 안녕하세요, 연아예요. Witajcie w jednej z lekcji poświęconych 의성어 oraz 의태어. 의성어 to wyrazy dźwiękonaśladowcze, inaczej onomatopeje. 의태어 to wyrazy naśladujące kształt lub ruch, mimetyczne. Dziś nauczymy się 5 z nich. Oto one. Tuk, tuk, tugun, tugun, ciekak, ciekak, panciak, panciak, hyk, hyk. Spójrzcie na bajkę. Czy potraficie zgadnąć, które z nich gdzie pasują? <laughs> Czy odgadliście prawidłowo? Sprawdźmy to. Pooglądajmy bajkę jeszcze raz, ale już z napisami. <laughs> By nie było żadnych wątpliwości, omówmy je sobie pokrótce. Tuk, tuk, puk, puk, tugun, tugun. Jest to kołatanie serca. Ciekak, ciekak, tik-tak, tik-tak. Panciak, panciak. Oznacza to lśnienie. Hy, hy. To dźwięk popłakiwania. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał, by nie przegapić nowych filmików. 잘했어요!